dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku dyżurny stanowiska kierowania Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał telefoniczne zgłoszenie od jednej z lokatorek w bloku przy ulicy Pocztowej w Dzierżoniowie o zadymieniu na klatce schodowej. Natychmiast zadysponowane na miejsce zostały zastępy z Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotnicze Straże Pożarne. Po przybyciu na miejsce zdarzenia stwierdziliśmy rozwinięty pożar mieszkania na parterze i lokatorkę tego mieszkania znajdującą się na klatce schodowej. Przystąpiliśmy do ewakuacji tej osoby i wdrożenia procedur kwalifikowanej pierwszej pomocy. Natomiast w dalszej czynności polegały na ugaszeniu tego pożaru, oddymieniu klatki schodowej, sprawdzeniu mieszkań wszystkich, które są tutaj w tym budynku, czy nie ma gazów niebezpiecznych. Po przewietrzeniu tych gazów już żeśmy nie stwierdzili. Jeżeli chodzi o przyczynę pożaru, tą sprawą będzie się zajmowała policja i ona ustali, co było tą przyczyną. Jeżeli chodzi o media, to został ściągnięty licznik gazowy w tym mieszkaniu, w którym doszło do pożaru, natomiast w innych mieszkaniach nie było takiej potrzeby, aby jakiekolwiek media odłączać.